Siema, z tej strony Jaku. Dzisiaj znowu będziemy grali. Dzisiaj drugi dzień FreeBuilda. Wczoraj trochę potrenowałem ee, tego tripla. Mm, też pobijałem trochę rangi. Chciałem was zachęcić do zostawienia suba, lajka. No, chciałbym wbić sto subów do końca tego roku. A już niedługo, więc mam nadzieję. No i zaczynamy. I, a właśnie też ten. E, zmieniłem trochę klawiaturę, bo na poprzednich filmach była klawiatura z blue switchami i była ona strasznie głośna i mogło to niektórym przeszkadzać strasznie. Teraz mam klawiaturę od White Sharka, White Shark Shinobi, Red Switche. Dzisiaj znowu mam jakieś dziwne, dziwaczne lagi. Taki mega mocny delay jakby mam. Ewan. Trochę widzicie też punktów na randze powbijałem. Ogólnie wejdę też do lobby i pokażę wam, jaką na razie procent są, a jakoś dobry nie jestem. I może zagram jednego rankedzika. Zobaczycie, gdzie latam, gdzie... Nie raz widzieliście już, gdzie latam. Na moim pierwszym filmiku na kanale. A teraz jest, syfon powrócił i nie wiem, czy on działa, bo grałem. I nie wiem, czy on dobrze działa, bo coś mi tam nie działa. Zabiłem typa, z, kiedy byłem ubity i musiałem się leczyć, więc byłem ubity tak z pięćdziesiąt H P. Więc Nie wiem, ile tam się za sekundę dostaje. Ogólnie wybaczcie mi, bo ja gram na aktualnej starej, tam ta poprzednia klawiatura to jest nowa moja. A stara ma zepsute, zepsute W i czasami będę się zatrzymywać w miejscu, bo mi W będzie przestawać działać i będę musiał klikać, klikać, bo po prostu się zacina. Jak zagramy jednego rankeda, może akurat w tej gierce uda mi się wbić elitę. W sumie fajnie by było, ale nie sądzę. Po moich aktualnych procentach jest to siedemdziesiąt procent tam ilość. To nie wiem, czy to jest możliwe. Z racji tego, że w poprzednich filmach jakby słabo, w poprzednim filmie, w pierwszym filmie grałem słabo dość, teraz też grałem słabo w miarę. Nie umiem grać tych rankedów, gra mi się lepiej creative'a. Jakoś nie ogarniam za bardzo ten. Więcej osób zabijam na creative, to takich już na elit nawet. Zabijam więcej. Napiszcie, czy graliście już nowy tryb Syfon i Ranked Reload. Co prawda to Ranked Reload jest trochę psute. Nie wiem dlaczego, ale na tym Ranked Reload jest mapa z normalnych rankedów i nie ma reloada. Nie wiem, czy da się restartować, ale jest to dziwne. Może my już wyjdźmy. I weźmy na te rankedy. Sorry, że mówię jakoś tak dziwnie, ale mam katar. Już tak prawie dwusetny level jest. To dobra. Ja mam trzy przecinek siedemdziesiąt sześć procent. Grałem jedną gierkę. Weźmy może aura.
Czy tak? To trzeba będzie chwilę poczekać. Zachęcam was do zasubskrybowania, bo no po prostu chcę spełnić moje jedno z wielu marzeń. Z paru marzeń tylko. To w ogóle. Ja jestem głupi. A ogólnie gdzieś w listopadzie ma się pojawić może monitor, może nowe słuchawki z mikrofonem, bo ja gram aktualnie na takich słuchawkach, które mają, działają przez Bluetootha, ee, nie mają mikrofonu, bo mają mikrofon jakby wbudowany. Jest to bardzo dziwne w graniu. Jakby nie, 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 nie czujesz jakby tego w ogóle, że masz mikrofon w mordzie. O Jezus, a daleko dość. Ogólnie tu latam. Najczęściej na te krzaki to są tu. Lutuję ten, idę tam na te takie skrzyneczki, to są tutaj na krzesłach. Potem idę do tam, a potem tam na plażę. No i tak wygląda lutowanie tej miejscówki. Jest to bardzo proste w zlutowaniu, bo ja już wiem, jeszcze tam gdzieś jest skrzynka na końcu, nie tam w krzaku jeszcze jest. A ja tam rzadko latam. Ogólnie napiszcie, czy zdobyliście już nowy medalion z balonami, bo ja raz zdobyłem w ogóle w pierwszej grze, z pierwszej skrzynki dostałem prezent. No fajnie się tym grało. Ze mną jakoś chyba... Nie, ona to ona, ona leci tutaj na ten domek. Ja sobie na spokojnie przelecę tu. Zbiorę te trzy skrzynki i polecę tam, bo on pewnie zacznie mi podjeżdżać. Z czego teraz dropi wszystko prawie to samo ze skrzynek.
Weźmy tą skrzynkę, gdzie on jest? Nie wiem, nie widzę go. Oby mnie nie podjeżdża, bo będzie lipa. Ścina mi się z nim ten to właśnie coś. Sorry za to, ale no. Takie życie. Nie każdy ma wszystko dobrze działające. Ja może mam niedziałające dlatego, że się rage'owałem i waliłem w tą klawiaturę. Możliwe. Nawet bardzo. W sumie real. <coughs> Jestem głupi. <coughs> Sorry za moje dziwaczne teksty. O, prezent, nie założyłem go wcześniej. Nie wiem, czy z niego zawsze, czy czasami drop. Zawsze. I ten P M. Fajnie. Dobra, ten medalion czasami może być nieopłacalny, ale ja go wezmę. Bo chcę. Też muszę być. Pamiętajcie, nigdy nie latajcie z dwoma, chyba że chcecie zrobić szybką rotację, ale zawsze odczepiajcie ten trzeci, bo jak jest trzeci, to lecicie po prostu do góry i wtedy może coś was zestrzelić. Możecie spać. O, ja dodam. Ech. Niestety. Ja wyglądają to ze strony gry na razie. Minus sześć. Dobra. Dzięki za oglądanie. Narka.